How's your head?
He's fine.
Dzień dobry. Jakimś cudem przeżyliśmy i yy, znajdujemy się na śmigłowcu.
Decrypted the stolen data. It's an address list. Two of them are near your current position. The third is in the Auburn district.
We have two targets, Armacham's Bioresearch Division and their corporate archives. I'll be coordinating with Delta Force on the ground. Chen, take the archive building. Sergeant, you take bioresearch. Stay in radio contact at all times.
To mi się podoba. Przydział zadań i każdy ma, w sumie on ma najłatwiejsze, wiadomo, dowódca.
And try not to get blown out of any more windows. Taking fire!
Lecimy do jakiegoś kompleksu. Może by się tak ruszyli dupę.
Get us out of here, Captain. Find a better L Z.
Dziękuję. Wcale nie było tak trudno, prawda?
Holy shit.
Mamy do spacyfikowania cały ten wielki obszar. Trochę tego jest, ale damy radę, spokojnie. Dobra. Go, go, go!
What's the sit rep?
We got a shitload of replicas in A T C fighting it out in the plaza. Some of my men are caught in the middle. We're about to move in and pacify the area.
You have your assignments. Move!
Kupą mości, panowie, kupy nikt nie ruszy. Hmm. A nie, przepraszam. Weź. No tak. Bardzo ciężka praca. Wpatrywanie się w laptoki. My tam nie, więc chyba tam. O, pełnia. Zmienimy się w wilkołaka. Chodźcie, panowie. Przy pierwszej lepszej okazji bym musiał to sobie wymienić. O, właśnie. To pełne. Dobra, możemy ruszać, jestem gotowy. O, witamy szanowną replikę. Dawno państwa nie widziałem. Ale miota. Przestań we mnie strzelać.
Watch your fire!
No sorry, ale wbijasz mi się pod celownik, to... Nic tu... Za cholerę nic nie widać tutaj. No to tak. Mamy dostać się do jakiegoś obszaru i dorwać ty, tych państwa, co tak brzydko potraktowali... A, przepraszam, to mój. Ym, nie pamiętam, jak on miał. Yy, Bristol. O. Co brzydko potraktowali Bristol. Pana Bristol. Mamy ich ubiec w czymś, albo po prostu złapać. Nie wiem, nie wiem.
Ła. I jeszcze w swojego rzucił granat.
We lost a man!
Taki bojowy? Ja ci dam. A. To lubię. Hm, były przed chwilą zamknięte, ale dobra. Tu, nie, tu, tu. Kto to? Obstawiam, że wróg. A, przecież to jest replika. Chociaż w sumie dziwacznie wyglądają, to chyba nie jest replika. O, o. Co za gościu. Zawsze się musi jakiś twardziel tutaj trafić. O, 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 hops. Jest, przeskoczyłem. Jak blisko podejdę, to nie powinien mnie zabić chyba. O. Dobry plan był. No i cała amunicja poszła na jednej... Na jednej walce. Trudno się mówi, coś trzeba wyrzucić. Nie, nie będę tego poświęcał. Teraz tu czy tu? Chyba tu. Co tu się w ogóle dzieje? Chyba jest wszystko, o czym można sobie tylko zamarzyć. Delta, F E A R, A T C, Wojownicy Nocy, Replika. Wszyściutko. A to wy, chłopaki. O. Dziękuję. Nie podoba mi się to. O nie.
<laughs> Kolega mnie nawet nie zczaił. O, teraz już mnie zobaczył. Dalej, spsuj się, spsuj się. O, tak jest. Ostatnim kołkiem, że tak powiem, go trafiłem. O, ludzie, ludzie. Wojna normalnie. Istne Call of Duty. Call of Duty. O, wybaczcie te moje pomyłki. Nie wyspałem się dzisiaj. No. Ci lepsiejsi. Strzelam sobie tu i tam, świat swój pokazując wam. No i co tutaj? Chyba koniec poziomu? Tak jest.